Witam ponownie. Zaatakowano mnie, tak? Nie, to ja zaatakuję? No nie wiem, jakoś tura przeminęła. I atakujemy miasto. No dobrze, no to atakujemy. Widocznie, to, bo ta gra się tak toczy i królowa miała nakazany wjazd do miasta i wjechała. Właśnie to widzimy. Idziemy, atakujemy. O, jaki ołtarz. Dobrze, jak to wygląda? Królowa ma pierwszy ruch. Królowa się wycofa. On nie jest po to, żeby stać na pierwszej linii. Królowa jest magiem. Aha, czary przywoływania mamy, tak? A to? A to jest ich heros. Słaby. Nie za silny. Dobra. To od razu pójdziemy z elementalem. Dobra. Konne ognia. Ach, ona ma te konne ognia. To jak to leży, to może to... O, dużo życia miało. Konne ognia. Okej. Wstał. Plus 6. Ma regenerację, tak? Łuczniczki. Przebij na dwa pola. Pięknie. Gwardia konna. Dojedziesz tu? Chyba nie. Ja nie widzę, który to oddział w ogóle. Nie wiem, który to oddział. Ten? Nie wiem. No to spróbuj tu na przykład. Dojedziesz? A, dojedziesz. Tam to był ten oddział. Gwardia konna. Dojedziesz tu? Nie. To załatw go tak. Jeszcze stoi. I to jeszcze jest z regeneracją. Fajne coś. Ty dojedziesz? Nie. No. Trudno. Pat. Ten. Uj.
Nie wiem co, no. Pominiemy. Turę. Został tylko jeden mały oddział. Okej, co to było? Aha. Co tu jest tu? Dobra, gdzie jest królowa najpierw? Aha, bo to jest ten oddział. To w ogóle jest jeszcze jakiś ołtarz, ale nie zdobyty przez nas. I królowa jest w tym mieście, tak? A co tu jest? To wyjeżdżamy z tego miasta. Musi być jakiś sposób, żeby tak szybciej wyjeżdżać, ale jeszcze go nie poznałem. Wyjeżdżamy i idziemy tu. Druga brama, atakujemy. Pokonać ogrów. Co tu? Aha, już ogry. Ogry nadeszły. O, to parę ogrów. Tu by się bardziej przydał Hajtan ze swoimi czarami ognia, kulą ognia. No ale dobra. Od razu wrzucimy elementala. Tylko jeden padł, reszta stoi, mocni są. Konne ognie. Łuczniczki, słabiutko. On leży, no to... O, ładnie. Gwardia, do przodu. Ustał. Gwardia, do przodu. Ach, to ci. Jakoś tak nie widzę, którzy to są, no. A ci dojadą do tego? Tak. Królowa. Tu przywołamy jeszcze elementala zimna. Lodu, to znaczy. 104 punkty. Rzucił kamieniem. Wow!
Cały oddział mi padł. Ten jest bardzo silny. Ten to coś. Pax się nazywa. Cały oddział magiczek albo łuczniczek mi załatwił. To idziemy na niego. No. Są po prostu uskoczyli bardzo dobrze. O, ci już nie są tacy silni jak ten. Ten jeden z tyłu jest silny. No, cały oddział <laughs> załatwił na jeden cios. Super, facet. Proszę mi podjechać tu. Dobrze. I strzelać. Spróbujemy najpierw załatwić świtę. Jeszcze pieska potrzebuję. Dobra. Łuczniczka. No to strzela jakieś tam. Może kogoś trafisz. Jeden to padł, tak? No, padaj. Padł. Dobra. O, ale to ciężka walka. To jest jakieś... Co to za Bugs? Gdzie on tu jest? Na razie nie ma ruchu. Ale on jest silny, ten Bugs. O, tu jest. Bugs. 138 życia. Obrona 37. Atak 87. O, to faktycznie. Cały oddział mi zmiótł, jak rzucił. Chlewę ma. Parę pul bije. Duży. Odporny na ogień. Basz posiada. Dobra. Którzy ci? No to wykałem tu powoli. No i niedobrze. No, ładnie. Gwardziści przedzierają się na środek pola walki. Gwardia konna. Który ja nie widzę normalnie. Ten chyba. Mhm, dobra. Nie widzę, który oddział normalnie to ma teraz. Ta gwardia normalnie prawie nic nie oberwała. Ciekawe, co teraz?
Rzucimy tego. Wispa tutaj. On wszystkie, jak wstanie, to wszystkie wyleczy. O, automatycznie tam, gdzie dookoła wszystkie jednostki leczy. Piesek. Ugryź. Słabo. Skoczył. Pięknie. O, kolega z boku podszedł. Aż się skrzydełka złożyły. <laughs> I rozłożył z powrotem. Dobrze. To może oddaj koledze. Mhm. Dobra. Dobra, załatwiamy go ogniem z daleka. A jak tam? Słabo. Może tego kolegę, żeby tutaj nie atakował z tyłu, w plecy. Dobra. Wisp. Wylecz. Wyleczył wszystkie. Jeden oddział mi niestety padł od jednego kamienia wrzuconego przez tego stwora. Leczenie. Podleczymy trochę elementala. Dobra. Uuu, pięknie. Wisp. Spokojnie. Albo rzuć sobie na przykład to. To byście tak oberwali, tak? No, oberwaliście trochę. Słabo. Słabo, panowie. O, ci lepiej, o wiele lepiej. Tych tylko jest trzech, a tych pięciu. Dobra. Gwardia konna. No to jedźcie, dobijcie to. Padł, dobra. Królowa prawie awansowała. Wróć do bramy. Co to jest? To ma 66 atak? I minus 6 do inicjatywy. Młot Kurgena. Coś takiego.
To wspaniała rzecz. 15 level. To ona to chyba będzie, ale będzie bardzo spowolniona, królowa. Znaczy w sensie... No, jednego działu nie ma. W sensie jakim? Że... Inicjatywy. Ale nie ma tego młota. A nie ma. Tylko nie może go chwycić, bo level 13 to on wymaga levelu 15. To nikt u nas takiego levelu nie ma. Co to jest? Starożytny dungeon. Śmiertelny. Niebezpieczny. To tam słaby. Wracamy. Mamy teraz wrócić do bramy, tak? Gdzie jest ten quest? Oj, jedno miasto mi nic nie produkuje. A gdzie ono jest? Tu. To jest takie miasto, które... O, ma prawie wszystko zbudowane. I to też. Ale to chyba... Właśnie. No niech produkują, ale oni na razie nic nie produkują. Bo się zbuntowali. Wracamy do bramy, tak? Jejkuś, to tyle aż zajmie. No dobrze, a co tu? Tu coś jest. Oho, a tym, może tamtym... Albo nie, jedziemy na dół na miasta. Dobra, teraz Haitans. No, zajmujesz to. Korodus tu siedzi w środku. Haitans. To jest ten mag, co lubi tak... Nie, to jest... To jest jakiś horseman, to jest ten jego koń. Ojejku, ten koń tak oczywiście są takie ranne. To tak trochę podnieść do tyłu. Spokojnie, no, pas. Co to? Cluny, jakiś heros. Gdzie ten Korodus? I to znowu jest to. I Korodus jest tu. Hajtan, dobra. Przygotuj się do Fireballa. Gwardziści. Gwardziści niech po prostu strzegą tego przejścia, nie? No, niech strzelą na dobry początek. To jest dosyć silny ten. Nie mamy żadnych łuczników tu.
No, sorry. O, tu. Dobrze, adeptki ognia. A tu? Skirmiter, tutaj są ich oddziały, będą podchodzić zaraz. Dobra. Adeptki ognia. Najpierw załatwię może tych łuczników, żeby mi się nie naprzykrzali. Dobra. Jeszcze mam adeptki ognia. Co? To coś kluni, to pójdzie po pierwsze, tak? Katapulta. Pięknie. No to oni się ładnie tak ustawili pod katapultę właśnie. Tutaj. No, ładnie. Idą. Dostali ostrzał z artylerii i teraz podchodzą. Jeszcze mam jakichś gwardzistów? To takich jeszcze, co i w ogóle nie używałem. O, dobra. A wy odpoczywajcie, jesteście bardzo zmęczeni walką. O, się rozproszyli. A właśnie fireball się zrobił. No to tu. Proszę bardzo. Krytyk wyszedł. Po prostu spalone wszystko. Wszystkie oddziały. Stać tutaj. I też stać. Jest taka komenda, że oni tak, o, takie tarcze dostają, że tak stają w takiej defensywie. O, zapomniałem dokładnie jaka. Tą kawalerię trochę przerzedzę, bo zaraz tu podjedzie pod nas. To też. Katapulta. Chyba tu. O, ładnie uskoczyli. A wy sobie odpocznijcie. Swoje powalczyliście. O, doszło do nas coś. Ale z cicha pęk. Jakiś heros chyba. Destiny Guard, co to? Korodus podjechał. Spróbujemy go tak spało od razu. Dostał chyba i padł. No. No ja mogę tak obracać. Super.
Dobra, teraz tak, Hajtan znowu. No to dawaj kulę ognia, no. Fireball, twój ulubiony czar. Może tu masz jakiś lepszy, już nie pamiętam. To są ci gwardziści z tej strony. Stańcie, tu stójcie ładnie, bronić tu pozycji. Też ładnie bronić pozycji. Oni się ładnie mi tu ustawiają pod katapult. O! Piękny, piękny atak kawalerią. No, ładnie, ładny atak. Muszę przyznać. I adeptki. A gdzie taki tu jest? Tu. No to tutaj troszkę. Adeptki ognia. Adeptki ognia. Też obliczacie? Cholera. Obliczają też jak łuczniczki. Dobra, obliczyły. Horseman. Horseman. Odpoczywać. Uuu. Katapulta. To ja sobie tak ustawię ekran i sprawdzę. Trzy oddziały, tak? Dobra. Okej. I już kula ognia leci. Kula ognia. To może tu do tyłu. To kula ognia jest lepsza niż katapulta normalnie. I teraz gwardziści ci z tyłu. A podbiegniecie tu? Dobra. Tu proszę. Wspaniale. O! Uderzenie dzidami. Dzidy na dzidy, no dobra. Już ci znowu oberwali, no. Nie nadążają się wyleczyć. Dobrze. Czyli zdobyliśmy to i on tu wjechał do miasta, tak? Budujemy. Dobra. Ach, kapitan. Ile ci zostało? Jedno miasto. Gdzie ty je masz? Tu gdzieś, co? Tu. Widzę drogę. To oznacza po prostu, kapitan, że już niedługo kończymy grę, ale jeszcze nie w tym odcinku. Na razie, do widzenia, do następnego odcinka.